Polskie Radio Białystok.
Dawid, można powiedzieć, nie ma za bardzo czasu na świętowanie po wygranej z Cracovią, ponieważ już w środę do Białegostoku przyjeżdża aktualny lider Legia Warszawa. Z naszego punktu widzenia nadal trwa walka o to, aby awansować w tabeli. Cały czas walczymy o udział w Lidze Europy.
No na pewno nie ma czasu na świętowanie, trzeba jak najszybciej się zregenerować, przygotować się jak najlepiej do tego już środowego meczu. Aczkolwiek myślę, że wszystkim to odpowiada, że, że gdzieś tam jest więcej tych meczów, mniej, mniej treningów. Myślę, że taki rytm każdemu zawodnikowi bardziej odpowiada.
Czy ciężko będzie się odpowiednio zregenerować, bo umówmy się, to spotkanie, szczególnie warunki atmosferyczne, które panowały w drugiej połowie, to ślizganie się po tym boisku, gdzie, prawda, było więcej, można powiedzieć, wody, utrzymanie się na tym boisku, żeby no, nie wyglądać trochę jak prima ballerina podczas baletu. Wiadomo, że to kosztowało was sporo sił. Trener mówił, że szacun za to, że, ty, że wytrzymaliście trudy tego spotkania. Czy to sprawia, że no, ciężej będzie o, o tą regenerację?
Na pewno taki mecz jest troszkę cięższy pod względem fizycznym, ale myślę, że nie ma tutaj większych obaw. Mamy sztab medyczny, który na pewno zrobi wszystko, żeby każdy zawodnik był jak najlepiej przygotowany.
Dawid, można powiedzieć, w meczu z Cracovią zaliczyłeś no, złote wejście, bo w zasadzie druga bramka, która summa summarum dała nam trzy punkty, w siedemdziesięciu procentach twoje dzieło, twój przechwyt, twój strzał, który później dobijał Bartek Bida.
Miałem jasno gdzieś tam nakreślone zadania, co mam zrobić, co mam wykonać, a że udało się jeszcze dodatkowo pomóc gdzieś tam w ofensywie, no to bardzo się cieszę, że mogłem w jakiś sposób przyczynić się do tego zwycięstwa.
Dawid, poza, można powiedzieć, takim falstartem w tym roku nasze mecze wyjazdowe bardzo udane. Cztery wyjazdowe wygrane z rzędu, natomiast no, tego nie da się powiedzieć o meczach domowych, bo tylko jedno zwycięstwo, ostatnio porażka. No i z czego to wynika, że nam tak dobrze idzie na wyjazdach, no, no to nasze punktowanie przed, może no teraz będzie można być przed własną publicznością, ale na własnym stadionie sprawiasz takie problemy.
Bardzo ciężko powiedzieć, sami się nad tym zastanawiamy, ale myśl, uważam, że, że gdzieś tam morale na pewno wzrosły po tej wygranej w Krakowie i myślę, że taki środowy mecz z Legią o dwudziestej trzydzieści będzie bardzo dobrą okazją do, do przełamania tej złej passy, która gdzieś tam panuje na naszym stadionie.
Jeżeli chodzi o mecze u nas, można odnieść wrażenie, że mamy problemy w sytuacjach, kiedy to my musimy prowadzić grę. Tak było chociażby z Płockiem, czy tak było chociażby z Piastem, gdzie tamte drużyny nastawiały się na kontrataki. Trudno oczekiwać chyba, żeby Legia przyjechała tutaj grać z kontry.
To myślę, że bardzo, bardzo, bardzo ciężko powiedzieć. Myślę, że też sporo zależy od tego, jak, jak my się w tym meczu zaprezentujemy.
Mecz z Legią Warszawa, okazja chyba do rewanżu za te baty, które no, przyjęliśmy przy Łazienkowskiej. Wiadomo, porażka zero cztery, bezdyskusyjna, bezdyskusyjne zwycięstwo drużyny z Warszawy. Okazja chyba do rewanżu. Myślicie w ogóle, jeszcze pamiętacie tamto spotkanie?
To znaczy na pewno wszyscy to, to pamiętamy. Pamiętamy też, że drużyna wtedy była w troszkę słabszym okresie. Teraz sytuacja jest zupełnie inna.
No właśnie, wczoraj na konferencji padło pytanie, jaki jest cel Jagiellonii na ten sezon? Trener odpowiedział, że w tej chwili nie myśli o tym, co będzie dziewiętnastego lipca, o tym, co będzie w środę wieczorem. Jak ty na to osobiście patrzysz? Sytuacja w tabeli jest bardzo ciekawa, bo tracicie do czwartego miejsca zaledwie dwa punkty, do trzeciego pięć punktów, to jest cały czas bardzo mały dystans. I czy patrzycie na to tak globalnie, czy jednak, no tak jak trener sugeruje, po prostu skupiamy się tylko i wyłącznie na najbliższym spotkaniu?
Myślę, że to, co mówi trener, to, to gdzieś tam jest też głos nas wszystkich. I tak jak on też tam powiedział, że staramy się przygotować jak najlepiej do tego środowego meczu, zrobić wszystko, żeby go wygrać, a co będzie na koniec, no to będzie można mówić tak dziewiętnastego lipca.